Zapraszam wszystkich Pilan na Festiwal Zdrowego Stylu Życia. Jest to taka pierwsza tego typu impreza w Pile dwudziestego września dwa tysiące dziewiątego roku. Bardzo ciekawa, wyjątkowa data. Myślę, że będziemy wyjątkowo się tutaj bawili, spędzali czas i przeżywali chwile i sytuacje, które na co dzień myślę, że nie mają miejsca. Program jest tak skonstruowany, że mamy bloki dla dzieci, dla rodzin całych, dla dorosłych, jak i dla młodzieży. Rozpoczynamy blokiem dla dzieci o godzinie czternastej. Będą pokazy taneczne, pokazy aikido, judo, karate, spotkanie z czworonogami. Następnie blok dla starszych, będzie występ Pilskiej Orkiestry Dętej, występ chóru Halka, występ chóru z domu klubu Seniora Zacisze, jak i kabaretu Skleroza. W międzyczasie całość będzie przeplatana konkursami i akcją informacyjną dotyczącą Europejskiego Dnia Bez Samochodu, która to akcja będzie miała miejsce dwudziestego drugiego września we wtorek. Trzeci blok od godziny siedemnastej, pokazy fitness, pokazy tańca towarzyskiego. Tutaj zaprezentują się zespoły z Pilskiego Domu Kultury. Będzie również kurs tańca towarzyskiego, kurs tańca solo dokładnie, na Placu Staszica dla wszystkich uczestników, którzy tam będą chcieli brać w nim udział. A następnie o godzinie dwudziestej zakończymy koncertami zespołu Słowiański i zespołu Allianz. Wystąpi w międzyczasie pomiędzy koncertami Teatr Wirtualny z Pilskiego Domu Kultury ze spak-, ze spektaklem Teatru Ognia pod tytułem Wytańczyć Ogień. Będzie również bardzo ciekawa wycieczka autobusem M Z K z przewodnikiem. Tutaj na Placu Staszica będzie początek trasy, a następnie trasą, jedną z tras M Z K pan, Państwo będą mogli wziąć udział w wyjątkowej wycieczce, takiej powiedzmy częściowo historycznej, szlakiem miejsc historycznych właśnie tutaj w Pile. Dodatkowo moc atrakcji, trampoliny, malowanie twarzy, ogródki piwne, stoiska z rękodziełem, stoiska ze słodyczami. W Domu Kultury będą pokazy masażu kamieniami, masażu shiatsu, wykłady o zdrowiu, o ziołach, a więc właściwie z każdego, z każdej dziedziny życia, która dotyczy i zdrowia, i ruchu, i takiej radości, i spędzania wolnego czasu. Większość zajęć będzie bezpłatna, jedynie koncert chyba zespołu, koncert gongów, wstęp tam będzie pięć złotych, a generalnie wszystkie atrakcje są bezpłatne.
Tak prawdę mówiąc, to ten, na ten pomysł ja wpadłam. Natomiast organizujemy razem z Domem Kultury i z firmą Arena.
I jeszcze mamy wielu innych pomocników. Ja przyjmuję tutaj, właśnie robię, prowadzę wykłady, warsztaty od wielu lat w Pile. I od paru lat w Domu Kultury i zauważyłam, biorąc udział w różnych festiwalach, zresztą w różnych miejscach Polski, że ludzie nie bardzo wiedzą, co się u nich dzieje. Przyjeżdżają jacyś goście atrakcyjni, piękne zajęcia są, czy wykłady, po czym się rozjeżdżają i właściwie nie wiadomo, do kogo trafić na miejscu. I pomyślałam, że bardzo chciałabym, żeby ludzie poznali potencjał tutaj mieszkańców Piły, więc wszystkie osoby, które występują tutaj na tym terenie, pracują, działają i coś ciekawego tworzą w zakresie zdrowia, bo, bo, bo taki jest, taka jest idea festiwalu.
Przypominam raz jeszcze, w niedzielę dwudziestego września dwa tysiące dziewiątego roku o godzinie czternastej zapraszam na Plac Staszica do Pilskiego Domu Kultury, pierwszy Pilski Festiwal Zdrowego Stylu Życia. Popraw klimat swojego miasta.
Ośrodek Kształcenia dla Dorosłych Alfa prowadzi nabór do E L O Wykształcenie średnie. Bez egzaminów wstępnych, nauka trwa jeden rok. Zajęcia co drugi weekend. Świadectwo państwowe, egzaminy bezstresowe, eksternistyczne. Szkoła w Pile. Nie zwlekaj, liczba miejsc ograniczona. Możliwość skredytowania nauki przez bank. Informacje pod numerami telefonu widocznymi na ekranie.
Pilska Telewizja Wirtualna to najlepsza forma reklamy. Docieramy do tysięcy odbiorców dziennie. Zadzwoń, promocyjne ceny. Po wykupieniu dwumiesięcznej emisji produkcja reklamy gratis. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.